Wprowadzenie stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku było dla Solidarności ciężkim ciosem, ale nie powaliło jej na ziemię. Solidarność przeszła do podziemia. Nie była już dziesięciomilionowym ruchem, ale nadal działało w niej tysiące, tysiące osób. Chociaż wielu przywódców Solidarności z Lechem Wałęsą na czele zostało internowanych, to udało się tego uniknąć grupie znanych działaczy na czele ze Zbigniewem Bujakiem czy Władysławem Frasyniukiem. I oni, ich współpracownicy tworzyli struktury podziemnej Solidarności, którym udało się przetrwać właściwie przez całą dekadę lat osiemdziesiątych. Oczywiście nowe warunki, represje ze strony władzy, fakt, że Solidarność najpierw została zawieszona, a później zdelegalizowana, sprawiły, że zmieniły się trochę formy jej działania. Może w nieco mniejszym stopniu była już ona takim typowym związkiem zawodowym, a bardziej kładła nacisk na taką działalność polityczną i, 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 i propagandową. Jedną z głównych form działania Solidarności w podziemiu było uczestnictwo jej członków w niezależnym ruchu wydawniczym. Jeśli ktoś mówi, że działał w podziemnej Solidarności w stanie wojennym i w kolejnych latach, to najczęściej okazuje się, że albo redagował podziemną prasę, bądź wydawane w drugim obiegu książki, albo je drukował, albo, albo kolportował. Wokół niezależnego ruchu wydawniczego ten ruch opozycyjny kształtował się przez całą, przez całą dekadę. Inną formą działania podziemnej Solidarności były oczywiście strajki i demonstracje, które starano się zorganizować w takich ważnych ze względów symbolicznych dla Solidarności dniach, jak trzeciego maja, pierwszego maja, jedenastego, jedenastego listopada czy trzydziestego pierwszego sierpnia. Solidarność podziemna, ona powstawała w pewnym sensie oddolnie. W różnych miastach, w różnych ośrodkach powstawały grupy ludzi, którzy, którzy chcieli coś robić. No niemniej powstały też jej ogólnopolskie władze. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku powołano do życia tymczasową komisję koordynacyjną N S Z Z Solidarność, w skład której wchodzili Zbigniew Bujak, Bogdan Lis, Władysław Frasyniuk i Władysław Hardek. Później dołączali do nich inni działacze.
Ci członkowie władz ogólnopolskich podziemnej Solidarności podawali swoje nazwiska w podziemnej prasie. Było to możliwe, ponieważ ukrywali się, zmieniali miejsca zamieszkania, czasem zmieniali swój, swój wygląd. Służba Bezpieczeństwa przez cały czas ich tropiła. Te władze podziemnej Solidarności starały się nadawać kierunek działaniom podziemia, pokazywać, czy formą działania ma być strajk generalny, czy raczej taki długi marsz i nastawienie się na długotrwały opór. Tego dotyczył pierwszy taki największy spór programowy wewnątrz podziemnej Solidarności w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Podziemna Solidarność tworzyła też inne media, nie tylko prasę. Takim barwnym, barwnym przykładem jest Radio Solidarność, którego pierwsza rozgłośnia zaczęła nadawać w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, a jej organizatorami byli Zbigniew i Zofia Romaszewscy. Niemniej, jak mówiłem, to, to właśnie wokół prasy ten ruch jakby opierał się na prasie. Tu chciałbym wspomnieć o tygodniku Mazowsze, najbardziej znanym i najbardziej popularnym tytule wydawanym w podziemiu w latach osiemdziesiątych w wielu tysiącach egzemplarzy, którego redakcją kierowała Helena Łuczywo. Wszyscy, którzy działali w podziemiu w latach osiemdziesiątych, musieli liczyć się z surowymi represjami za to, co robią. W momencie aresztowania trafiali często do, byli skazywani bądź na, na kilka lat więzienia. Co prawda wyroki skracały im amnestię, niemniej i tak było to bardzo, bardzo dotkliwa represja. Zdarzało się, że w związku z tym byli wyrzucani, wyrzucani z pracy. Uczestnicy demonstracji z kolei często byli bardzo brutalnie traktowani przez ZOMO, które stanowiło wtedy takie zbrojne, zbrojne ramo, ramię partii komunistycznej.